Witam. E, Dzisiaj będę robił kolejne zadanie z Cracking the Coding Interview. U R L Ify, tak się nazywa to zadanie. I że mam napisać metodę, która zamienia wszystkie spacje w stringu na procent dwadzieścia. Możesz przyjąć, że string ma wystarczająco miejsca na końcu, aby otrzymać dodatkowe mm, charakter, dodatkowe znaki. No i w sumie to tyle. I tutaj taki przykład mister John Smith i mamy zamienić na mister procent dwadzieścia John procent dwadzieścia Smith. Czyli wszystkie spacje mamy zamienić na x dwadzieścia, na procent dwadzieścia. I to nasze zadanie. Już napisałem takie właśnie metody. Było szybciej. Na początku skorzystałem tutaj z funkcji bibliotecznych. To nie jest tutaj najlepszym podejściem, zaraz do tego dojdziemy. Tutaj po prostu mm, wyszukuję nam spację i pętla tak długo idzie, aż nie będzie, nie znajdzie nam żadnej spacji. Wtedy za każdym razem tutaj replace, czyli zamienia spację na ten nasz, na ten nasz tutaj string, czyli, czyli procent dwadzieścia. Więc tutaj też jest ciągle zmiana wielkości stringa. To jest przepisywany, bo może musi przesunąć, na przykład jak w środku znajdzie spację, to musi przesunąć pozostałe znaki. No, także, <clears throat> no i też ciągle, ciągle ta zmiana wielkości nie jest zbyt efektowna, efektywna, efektywna. I tak samo właśnie całość tego algorytmu jest n, n kwadrat. Także tutaj, bo to musi znajdować przez za każdym razem i potem właśnie z nią zamieniać. Yy, można to zrobić lepiej, nie używając tutaj funkcji takich bibliotecznych. Yy, zaraz tutaj przejdziemy. O. Dlatego napisałem właśnie drugi string, drugą funkcję, yy, która yy, no, robi jakby tutaj to samo, tylko w inny sposób. Teraz tak. Po pierwsze, jak mamy stringa, przypuśćmy jakiegoś tutaj, to i tu jest na przykład miejsce. I teraz idziemy od, od początku stringa, czyli D S spacja, i teraz chcemy to zapisać tutaj na, na procent dwadzieścia. No to przypuśćmy, że procent i teraz tutaj wtedy nawet piszemy już F K dwadzieścia, więc musimy przed tym to poprzesuwać. Czyli tu będzie procent, no i potem dwadzieścia, poprzesuwać to wszystko inne, to się to komplikacji robi. Więc dlatego najlepiej tutaj iść od tyłu.
Od tyłu, ponieważ yy, na początku zwiększymy sobie yy, ilość miejsca, która będzie nam potrzebna. Czyli wyliczymy, przypuśćmy, że tutaj mamy dwa, dwie spacje, trzy spacje, więc na samym końcu będzie e, jeszcze potrzebny raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Teraz na tym, tu jest koniec stringa. I teraz na tym miejscu mamy trochę buforu, więc w tym momencie możemy iść odtąd i tutaj zapisywać, wtedy nie trzeba nic przesuwać, więc idziemy od, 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 jakby od, od tego miejsca D i tutaj piszemy właśnie D. Tu piszemy L, S, K. I tutaj, gdzie jest spacja, no to jest właśnie procent dwadzieścia, dwadzieścia. I tu zaczniemy nadpisywać, ale to nie ma znaczenia, ponieważ tu na końcu mamy to już jakby przerobione. Więc dlatego lepiej tutaj właśnie iść od, od końca, a nie od początku tego stringa. I od, będziemy od tyłu go jakby przerabiać. Ale na początku obliczamy ile, żeby właśnie nie resize zrobić, tylko już raz zmienić wielkość i tyle. To chcemy policzyć, ile rzeczywiście potrzebuje miejsca. Więc tutaj raz przechodzimy przez całego stringa i zliczamy, ile jest spacji. Jeśli tam jest zero, no to wracamy, to nie ma problemu. Ale jeśli jest większe od zera, no to w tym momencie tutaj jest string resize, zmieniamy wielkość stringu, aktualna długość plus właśnie to nasz counter razy dwa. No bo potrzebuję trzy miejsca na jak mamy procent dwadzieścia, potrzebuję trzy miejsca, raz, dwa, trzy, ale jedno już od spacji mamy, więc tylko dwa dodatkowe jakby, więc właśnie counter razy dwa i to dodajemy, więc od razu sobie szykujemy większą ilość miejsca. No i teraz, jak już mamy powiększony, to mamy jakby dwa wskaźniki. Na jeden wskaźnik na koniec stringa. Hmm. Tutaj indeks wskazuje nam na koniec już tego powiększonego stringa, a ten to length to jakby jest, wskazuje nam na koniec niepowiększonego stringa, czyli ten, który żeśmy dostali. I tutaj właśnie idziemy od końca minus minus do początku. Jeśli od końca tutaj, ale nie tego aktualnego końca, tylko tego końca początkowego stringa. Jeśli nam widzimy spację, no to w tym momencie właśnie wpisujemy ten x dwadzieścia I zmieniamy indeks na wcześniejszy. Jeśli nie, to przepisujemy to na sam koniec. No i tak przechodzimy raz przez stringa, więc, yy, więc ogólnie złożoność obliczeniowa tutaj jest, przechodzimy raz przez stringa i tu przechodzimy raz przez stringa, więc zero od n, yy, O od n złożoność obliczeniowa jest dużo lepsza. No i tylko raz tutaj zmieniamy wielkość resize. Yy, tu może na przykładzie jakoś to jeszcze pokażę. Tutaj mamy maina, w którym właśnie ten mister Smith. O, Smith. I tu jest jakby koniec stringa, to zaznaczam, że jest koniec stringa. To na początku właśnie zwiększamy tym resize'em i mamy ym, może na końcu dodajemy miejsce, tylko dodajemy miejsce właśnie takim znakiem. O, jako będę zapisywał, żeby to było widać jako duże O, może o w ten sposób. Czyli ten znaczek to będzie oznaczało to. Czyli jak mamy tego stringa i tu jest koniec, w tym miejscu jest koniec, to dopisujemy tyle, ile trzeba. Czyli tu mamy trzy spacje. Jeden, jeden, tutaj jest jeden, drugi, trzeci. Więc na końcu dopisuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. I tu jest ten koniec nas, naszego stringa. I teraz tak. Mam i, które wskazuje na ten element tutaj, a ten indeks wskazuje na ten element, nie? Od, od końca. Teraz tak, jadę tutaj, na początku jest ten i i patrzę, że to jest spacja. Więc indeks jeden, czyli ten, ten i ten zamieniam na procent dwadzieścia. Czyli insert procent dwadzieścia. Dobrze, potem idę dalej i mam H. No to w tym momencie tutaj idę indeks jeden, H mniej. Potem jest T, no to tu jest T, I, M, S. No i znowu jest spacja. No to właśnie tutaj wychodzi zero, dwa procent. Potem jest N, H, O, J. Znowu jest spacja, więc mister, więc yy, procent dwadzieścia M R J. I w ten sposób przechodzimy tylko raz przez tego stringa i wtedy wypełniamy te, też dzięki temu buforowi na końcu, na końcu, któryśmy właśnie użyli. E, dobra, także jeszcze użyjemy. Mhm. Tak, czyli po prostu daliśmy te dwa stringi, za każdym razem zwróciło to w ten sposób, czyli dobrze tutaj jakby zadziałało. Dobrze, także mam nadzieję, że wytłumaczyłem mniej więcej ten sposób rozwiązania tego. Właśnie z tym buforem na końcu i wchodzenie od tyłu. Że to jest dużo lepsze podejście. I dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnych zadań. Trzymajcie się, na razie, cześć.